11 listopada 1918 roku Polska odzyskała niepodległość po 123 latach niewoli. Co roku tego dnia obchodzimy Narodowe Święto Niepodległości. Sprawdźmy, jak ten dzień świętują mieszkańcy Wschowy. Czy według Pana dla młodzieży istotny jest patriotyzm?
No myślę, że dla każdego z nas jest, nie tylko obojętnie w jakim jesteśmy wieku, i patriotyzm jest bardzo ważnym elementem naszej identyfikacji. To kim jesteśmy, skąd przychodzimy, kim będziemy.
Jak obchodzi Pani Święto Niepodległości?
W domu.
Jak? W pracy.
Byle jak. Siedzę, telewizor oglądam i wsio.
Nie, nie obchodzę w ogóle, bo jestem Ukrainką.
Śpimy.
Śpimy.
W domu.
W domu.
Odpoczywając.
No po prostu najpierw idę do kościółka na 14, bo mamy mszę za ojczyznę, a następnie idziemy, są jakieś imprezy na rynku, coś tam oglądniemy i tak dalej.
No w zadumie, na pewno w zadumie. Pod pomniki idziemy, gdzie można złożyć wieńce, kwiaty.
W szkole, bo jestem nauczycielką.
Czy w Pani szkole są organizowane jakieś obchody?
Zawsze, zawsze jest apel i zawsze wszystkie dzieci są brane galowo.
Uważa Pan, że w różnych grupach wiekowych patriotyzm jest okazywany inaczej?
No to zależy od wrażeń nie tylko od grup wiekowych, ale i różnych innych czynników. Natomiast ważne jest chyba to, o czym ktoś ponad 100 lat temu napisał. Jestem Polakiem. To słowo w głębszym rozumieniu wiele znaczy. Jestem Polakiem to znaczy, że należę do narodu polskiego na całym jego obszarze, przez cały czas jego istnienia, zarówno dziś, jak w wiekach ubiegłych i w przyszłości.
A jaki jest Pani zdaniem stosunek młodzieży do patriotyzmu?
No, jaki jest stosunek? No ja myślę, że młodzież jest patriotyczna. <laughs> No i uważam, że no jest patriotyzm wśród młodzieży.
No mi się wydaje, że raczej młodzież tak podchodzi też to tak pozytywnie, że po prostu świętują też, no przede wszystkim harcerze to bardzo, bardzo podchodzą do tego święta bardzo mocno. No i są też, no są często przez harcerzy właśnie pokazane takie scenki o tym święcie narodowym.
Oj, to chyba sprawa indywidualna jest, nie ogólnej młodzieży. Chyba każdy ma swoje indywidualne jakieś podejście, mi się tak wydaje bynajmniej. Zauważam, że po części chyba nie za bardzo młodzież ma taką podejście w tych czasach bynajmniej, nie? Porównując do kiedyś tam, kiedyś młodzieży z innych lat.
Obojętny raczej. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Oj, powinni wszyscy.
Nie wszyscy są, podzielone są granice między młodzieży, między patriotami, a nie.
Oj, młodzież to dzisiaj jest różna. No tak jak zwykle, zawsze. Była różna i będzie różna.
No ja uważam, że to wszystko zależy od edukowania młodzieży, nie? Ale generalnie jak się słyszy w rozmowie z młodzieżą, to są pozytywnie, dużą wiedzę dosyć mają.
A pani zdaniem?
Bardzo dużą wiedzę właśnie dzieci mają i dużo wynoszą z domu.
Sami właśnie też edukujemy dzieci.
Tak.
Staramy się, żeby wynosiły to właśnie przede wszystkim z domu, dzieliły się swoją wiedzą z rówieśnikami w szkole.
Jaki jest pani zdaniem stosunek młodzieży do patriotyzmu?
Na dzień dzisiejszy? Na dzień dzisiejszy nawet nie wiedzą, co to jest patriotyzm, więc ciężko im wytłumaczyć takie rzeczy.
No nie, niezadowalający. Dlatego, że niektórzy młodzi się w ogóle nie interesują, książek nie czytają. Rodzice jak im mówią, bo ja miałam taki dom, że rodzice mi wszystko opowiadali. No a później już, ja już mam 80 lat, to już jest, wie pani, wiek, to pamiętam dużo.
Jestem Polakiem, więc całą rozległą stroną swego ducha żyję życiem Polski, jej uczuciami i myślami, jej potrzebami, dążeniami i aspiracjami. Im więcej nim jestem, tym mniej z jej życia jest mi obce i tym silniej chcę, żeby to, co w moim przekonaniu uważam za najwyższy wyraz życia, stało się własnością całego narodu. Jestem Polakiem, więc mam obowiązki polskie. Są one tym większe i tym silniej się do nich poczuwam, im wyższy przedstawiam typ człowieka.
Wywiesza pan flagę?
Tak.
A dlaczego?
No dlatego, że to jest święto, które wszyscy Polacy powinni jakoś uczcić.
A nie, spółdzielnia za mnie to robi. Ja już nie. Spółdzielnia mieszkaniowa, wywieszają mi.
Oczywiście, bo to jest święto naszej ojczyzny. I jak tu, jako być Polakiem, jak nie świętować po prostu, jak nie czcić tego święta, to jakoś sobie nie wyobrażam też, nie? Bo to jest dla nas bardzo ważna data, bardzo ważne święto.
No nie mam gdzie nawet wywiesić tej flagi, żeby ją wywiesić. Nie, nie mam, naprawdę.
No mam i wywieszam.
Na kamienicy wspólną, na wspólną flagę na kamienicy wywieszamy.
Jestem Polakiem, to znaczy moimi braćmi są także Oleg Zakirow, kiedyś major KGB, który ryzykował życiem, prowadząc śledztwo katyńskie i kilkanaście lat temu musiał opuścić Rosję i dostał polskie obywatelstwo. Ryzykował życiem własnym i własnej rodziny, żeby dotrzeć do prawdy o pomordowanych polskich oficerach. Moją siostrą jest też, jako Polka, Aleksandra Ricci, Kanadyjka z pochodzenia i wnuczka Helmuta Jamesa von Moltke, niemieckiego arystokraty, który był przeciwnikiem Hitlera. Ta, która napisała świetną książkę o Powstaniu Warszawskim, bardzo mądrą i Skłaniająca do myślenia, a jednocześnie do identyfikowania się z tymi naszymi najwyższymi wartościami naszego polskiego patriotyzmu.
A czuje się pan patriotą?
Nie za bardzo teraz.
Moje zdanie jest takie, no, że patriotyczne święta trzeba obchodzić i powinien je obchodzić każdy Polak.